Cześć, to jest 73. spotkanie, gdzie omawiałem dla Ciebie zadania pod egzamin ósmoklasisty i dzisiaj będzie następujące zadanie. W koszu były 222 jednakowe sześcienne kostki, wymiary to 1 na 1 na 1 cm. Zbudowano z nich możliwie jak największy sześcian. Jakie jest pole powierzchni całkowitej zbudowanego sześcianu? Przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, zaczynajmy. Czyli tak, bierzemy 222 małe sześcianiki, tak, i układamy z nich jak największy sześcian. I wiemy, że tutaj na każdej krawędzi będzie ta sama ilość tych sześcianów, tak, wzdłuż każdej krawędzi, tylko pytanie jest ile, tak? I zobacz, wiemy, że to będzie, ta liczba to będzie jakiś sześcian, tak, tutaj tej długości, tak? Czyli jak na przykład mamy przykładowo sześcian, gdzie mamy po dwie kostki, tak, z każdej krawędzi, no to użyjemy 2 do potęgi trzeciej, czyli 8 tych kostek sześciennych, tak? No i po kolei policzmy, zobaczmy, jakie są kolejne sześciany liczb, tak? Kolejnych tutaj liczb naturalnych i znajdziemy wtedy taki, który będzie jeszcze mniejszy niż 222, tak? Czyli tak, 3 do sześcianu to by było 27. Teraz tak, 4 do sześcianu to by było 64. No myślę, że jeszcze więcej się da. Bo tak, bo 5 do sześcianu no to jest 125, tak? I teraz tak, 6 do sześcianu, no to jest tak, 6 razy 6, 36, razy 6, 216, tak? Ok, mamy 212, to już jest całkiem blisko, więc raczej już następny sześcian będzie ponad tą liczbę, że tak powiem, kostek, tak? Ale jeszcze sprawdźmy dla pewności, 7 do sześcianu, tak? To będzie tak, 7 razy 7, 49, 49 razy 7, no to będzie 343, tak? 343 i to jest większe niż te 222, tak? Czyli to jak najbardziej już nie może być, tak? Czyli w takim razie użyto 216 sześciennych kostek, tak? Możliwie jak największy sześcian, tak? Możemy zbudować z 216 kostek, tak? Czyli 6 zostanie nam, tak? Jako ta reszta, no nie? Dobrze, czyli w takim razie wiemy, że tutaj jest po prostu 6 i tutaj 6 i tutaj 6. Każda z krawędzi tego sześcianu to jest 6, tak? Zbudowanego. I tu po kolei jest powiedzmy na przykład tutaj taki rządek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tych sześcianików i tak wszędzie w każdą stronę, tak? Dobrze, czyli w takim razie, skoro ta kostka sześcienna miała wymiar 1 Centymetr, tak? No to tutaj to A sześcianu, ten bok sześcianu, no to jest 6 razy 1, czyli 6 centymetrów, tak? Dobrze. W takim razie, jakie jest pole powierzchni całkowitej zbudowanego sześcianu? No wiemy, że pole powierzchni całkowitej zbudowanego sześcianu, czy jakiegokolwiek sześcianu, to jest tak, 6 razy, tak? Bo mamy 6 ścian sześcianu, każda ze ścian jest kwadratem, tak? A pole kwadratu, tak, to jest krawędź tego kwadratu, tak, bok kwadratu do kwadratu, tak? Czyli 6 razy a kwadrat, czyli w naszym przypadku będzie to 6 razy 6 do kwadratu, tak? Czyli w takim razie 6 razy 6 razy 6, czyli 216 centymetrów kwadratowych, tak? Czyli nawet tak wyszło, że ta powierzchnia całkowita tak tego sześcianu jest identyczna z liczbą tych sześciennych kostek jednocentymetrowych, tak, użytych do budowy tego sześcianu. Ok, dzięki za to zadanie. Masz pytanie, to oczywiście napisz w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Powodzenia w nauce. Cześć.